Kiedy byłem nastolatkiem, moi rodzice i ja przeprowadziliśmy się z Pomorza na odludzie w północnej części Podlasia. Rodzice właśnie przeszli na emeryturę i zbudowali dom swoich marzeń głęboko na prowincji. Nie mieliśmy żadnych sąsiadów w zasięgu wzroku. Tylko las, niekończący się, gęsty las, który zaczynał się tuż za domem i łączył z terenami Parku Narodowego oraz gruntami leśnictwa należącymi do pobliskiej fabryki papieru. Dom był ogromny. Dwa piętra, siłownia, pełny bar, sala bilardowa i prawdziwe kino domowe w piwnicy. Wyglądał jak dom, o którym ludzie marzą. Odludny, cichy, idealny. Przynajmniej tak się wydawało. W tamtym czasie spotykałem się z dziewczyną z liceum. Pewnej nocy, gdy rodzice byli w mieście na randce, zaprosiłem ją do nas, żeby obejrzeć film. Byliśmy całkowicie sami. Otworzyłem piwo. Byłem niepełnoletni, ale pomyślałem, że nikomu to nie zaszkodzi. Zeszliśmy do sali kinowej i włączyliśmy Gladiatora. Wszystko zaczęło się normalnie, ale gdzieś w połowie filmu, może blisko północy, coś się we mnie przełączyło. Znikąd ogarnęło mnie uczucie walki albo ucieczki. Tak jakby moje ciało wyczuło coś, czego mój mózg jeszcze nie potrafił zobaczyć. Serce waliło mi jak młotem. Co chwilę zerkałem na niezasłonięte okna za nami, wychodzące prosto na czarny las. Nie chciałem przestraszyć dziewczyny, więc nic nie mówiłem. Zresztą atmosfera między nami zaczęła się robić cieplejsza. A mimo to przez cały czas nie mogłem pozbyć się uczucia, że ktoś nas obserwuje. Nie wiedziałem skąd, ale wiedziałem, że tak jest. Po filmie odprowadziłem ją na górę i do samochodu. Gdy odjechała, dom znów stał się całkowicie cichy. Odwróciłem się, żeby wrócić do środka i wtedy przypomniałem sobie, że zostawiłem zapalone światła w barze, sali bilardowej i kinie. Wróciłem więc na dół. Najpierw zgasiłem światła w kinie i wtedy się zatrzymałem. Moje oczy powędrowały do dużego okna wychodzącego na podwórko i wtedy go zobaczyłem. Mężczyzna wyglądał jak bezdomny. Potargane włosy, brudne ubrania. Ale to, co mnie dosłownie zamroziło, to jego twarz. Miał najszerszy, najbardziej nienaturalny uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałem. Oczy szeroko otwarte, obłąkane, martwe, a w ręku trzymał nóż. Delikatnie stukał nim w szybę, raz za razem, cicho, Metodycznie. Przez chwilę myślałem, że mam halucynację. Powoli się cofnąłem i przeszedłem do sali barowej, żeby zgasić resztę świateł. Ten pokój miał przesuwane szklane drzwi wychodzące prosto na las. Gdy przekręciłem włącznik, z przerażeniem zobaczyłem, jak mężczyzna spokojnie przechodzi od okna do drzwi. Wciąż się uśmiecha, wciąż patrzył. Dzieliła nas tylko cienka szyba. Nie próbował wejść, nie ruszał się. Po prostu stał i mnie obserwował. Bez słowa poszedłem na górę. Właśnie wtedy rodzice wchodzili do domu. Powiedziałem im, chyba powinienem iść na oddział psychiatryczny czy coś. Przysięgam, że właśnie widziałem faceta z nożem, który stał przed domem i mnie obserwował. Mama zbladła. Ojciec zwęził oczy. Nic nie mówiąc, poszedł do sejfu, wyjął karabin i wybiegł na zewnątrz. Zapytałem mamę, co się dzieje. Odpowiedziała tylko, ostatnio w okolicy były włamania. Kręci się facet po lesie. Próbuje wchodzić do domów. Opis, który podałeś, dokładnie się zgadza. Wezwano policję. Nie znaleźli niczego. Żadnych śladów włamania, żadnych śladów stóp. Tylko zimny, czarny las. To powinien być koniec tej historii, ale nie był. Tej nocy, gdy próbowałem zasnąć, usłyszałem stukanie pod sobą. Moja sypialnia znajdowała się dokładnie nad salą kinową. Brzmiało to jak metal delikatnie uderzający w szkło. Próbowałem wmówić sobie, że to nic, ale stukanie trwało godzinami. Noc po nocy, przez tygodnie. Czasami milkło. Czasami budziłem się około 3:00 nad ranem i słyszałem je znowu. Bardzo cicho. Pewnej nocy byłem niemal pewien, że słyszę kroki na dachu. Sprawdzałem okna. Nigdy nikogo nie widziałem. A mimo to nie mogłem pozbyć się uczucia, że ktoś mnie śledzi, że ktoś cały czas patrzy. Potem przyszła zima. Rodzice musieli wyjechać na kilka dni. Zanim wyjechali, dali mi strzelbę. Na wszelki wypadek. Mieliśmy też dużego Rottweilera, najłagodniejszego psa, jakiego można sobie wyobrazić. Cichego. Ale tylko do momentu, gdy coś naprawdę było nie tak. Pewnej nocy, gdy byłem sam w domu, usłyszałem kroki w śniegu. Powolne, ciężkie, celowe. Pies wstał. Uszy postawione. Zaczął nisko warczeć w stronę drzwi wejściowych. Chwilę później szczekał już dziko i bez przerwy. Robił tak tylko wtedy, gdy coś naprawdę widział. Nie poruszyłem się. Nie chciałem, żeby ktokolwiek na zewnątrz wiedział, że jestem w domu. A potem rozległo się pukanie. Powolne, głuche, jakby ktoś się bawił. Tej nocy spałem ze strzelbą obok siebie. Drzwi zamknięte, żaluzje opuszczone, pies u moich stóp. Rano wyszedłem na zewnątrz i wtedy zobaczyłem coś, co ścisnęło mi żołądek. Ślady stóp, świeże ludzkie ślady, które okrążały cały dom. Zatrzymywały się przy każdym oknie, jakby ktoś zaglądał do środka, szukając mnie. Śledziłem je, aż prowadziły do lasu. Szedłem może pół kilometra, zanim zaczęły kluczyć, zawracać, mylić trop. Wtedy się zatrzymałem. Coś we mnie mówiło, że dalsza droga to zły pomysł. Tej nocy stukanie wróciło, głośniejsze. Wiedziałem, że to on. Odblokowałem drzwi, chwyciłem strzelbę i wyszedłem na taras na drugim piętrze. Włączyłem światła, które oświetlały podwórko. Stał tam. Ten sam mężczyzna, ten sam uśmiech, te same martwe oczy, z nożem w ręku. Podniosłem strzelbę i krzyknąłem, że jeśli nie odejdzie, strzelę. Nie zareagował, nawet nie mrugnął. Oddałem strzał ostrzegawczy w powietrze. Wtedy się poruszył, powoli. Cofając się do lasu, wciąż patrząc na mnie. Wypuściłem psa. Pobiegł w ciemność jak czarny pocisk, szczekając wściekle. Nigdy wcześniej nie widziałem go takiego. Miał obrożę elektryczną, więc nie mógł oddalić się zbyt daleko. Ale lubię wierzyć, że tamtej nocy przegonił go na dobre. Po tamtej nocy nigdy więcej go nie widziałem. Stukanie ustało. Pies spał spokojnie. Las znowu był cichy, ale czasami, gdy stoję nocą przy oknie, łapię się na tym, że nasłuchuję. Nie dlatego, że coś słyszę, tylko dlatego, że boję się chwili, w której przestanę cokolwiek słyszeć. Tamtej nocy byłam sama w domu. Zwykła pizza, zwykła noc. Coś się jednak nie zgadzało. Ta historia nie pokazuje przemocy. Pokazuje moment, w którym spokój pęka i już nie wraca. Jeśli kiedykolwiek leżałeś w ciszy i nasłuchiwałeś, czy to na pewno był tylko dom, ta historia jest dla ciebie. SłodkichSnów. Dziękujemy za oglądanie. Strach nie odchodzi tak łatwo. Obejrzyj kolejny odcinek, jeśli masz odwagę.